Cześć, Aleksandra Psarczak, a wraz ze mną Kamil Łaszczyk, witam.
Cześć, witam.
Dlaczego ty masz y, ksywę Szczurek? Bo mnie to cały czas zastanawia, jak cię przedstawiają.
Mój e, dawny przyjaciel, jeszcze jak mieszkałem na Oporowie, e, byłem no, dzieciakiem malutkim, zawsze byłem malutki e, i powiedział, żeśmy grali w piłkę, czy też mi się lekko tam nadbili, to mówił po prostu, że jestem szybki, zwinny, mały jak szczur, więc e, i tak zostało do, do dzisiaj.
Serio? Ale to a nigdy nie pomyślałeś, że to może być obraza w stosunku do ciebie?
Nie, nie, na pewno e, mój kolega e, jeszcze z, no, z dzieciństwa nie chciał mnie obrazić, po prostu e, on to sam powiedział mi wprost, że to jest po prostu szybki, zwinny, mały jak szczur. I, no i to zostało tak do dzisiaj. No i do dzisiaj jestem, myślę też, że jestem mały, zwinny, szybki.
Okej. A jakbyś miał jakieś inne zwierzę wybrać, do którego byś się mógł porównać, to?
Kurde.
Taki najszybsze jakieś?
Nie, bym bardziej do... chyba lwa.
Do lwa? Okej, okej.
Do lwa.
Lew silny. Nie najszybszy, ale silny.
Tak, ale silny, ale no i drapieżnik, nie?
No, król dżungli. Czyli tak się czujesz?
No ja też jestem tak, no ja też jestem taki, że ja się lubię pobić, no to, to można było zobaczyć w mojej pierwszej walce teraz powrotnej w bokserskiej, chciałem się pobić i to był mój największy błąd ze względu na to, że chłopak bił jak waga ciężka. Ja walczyłem o to, że mój promotor walczył o to, żeby z, e, no wzięli go na doping, bo były tam testy, ale to dla mnie to były farsa, a nie testy, ze względu na to, że pierwszy raz miałem testy przed walką, a nie po walce. Drugą rzeczą, nikt ze mną nie, nikt nie stał, e, nie patrzył, czy ja tam sikam, czy czegoś nie wlewam, więc dla mnie to było farsą, więc yy, nie ukrywam, że jestem tutaj bardzo, bardzo f***em, bo mam z, brzydko mówiąc, z rekord przez, yy, przez yy, to, że mój promotor po prostu nie walczył o mnie. A ja jestem tego pewny, że jakby zawalczył i zrobili mu testy, prawdziwe testy, normalne, a nie to, to, tą farsę, że no nikt nie stał, nie patrzył, czy ja sikam, czy nie sikam, se mogłem wlać co chciałem. Jakbym wziąłby sam oczy, wlał i nikt nie był ze mną. No i dla mnie to dlatego to było dla mnie taką farsą. No i pierwszy raz miałem testy przed walką, a nie po walce. Więc to było takie...
Okej, mówisz tutaj o Mateuszu Borku, rozumiem.
Tak, no mówię i dlatego mnie to nie ukrywam, że mnie to boli bardzo i będzie bolało, dlatego no ja robię wszystko, zrobię wszystko, żeby y, moja współpraca z Mateuszem się skończyła.
Czyli nadal macie kontrakt.
Y, jeszcze obowiązuje, ale jeszcze chwilowo.
Okej, czyli zamierzasz go wypowiedzieć, czy już to zrobiłeś?
Już jest, już, już, już został wysłany mu wypowiedzenie.
Okej, rozumiem. Ale te relacje wasze myślisz, że kiedykolwiek się poprawią, czy już totalnie nie masz na to szans?
Nie wiem, to ja powiem tak, to nie wiem, no raczej chyba nie, raczej chyba nie. Raczej nie.
Ale jest coś, co zawdzięczasz Mateuszowi?
Mm, no co mam zawdzięczać? Zrobił mi tak naprawdę trzy walki bokserskie. I nic więcej. No tutaj w fejmie on, on mówi, że to on mnie to jeden, no ale to ja napisałem komentarz, to, to do mnie napisał Boxdel, czy nie chciał zobaczyć. To on był wak- na wakacjach e, w Tajlandii, z tego co pamiętam. E, to ja go powiadomiłem, że w ogóle jest taka informacja, że w ogóle, że chcą, chcą żebym zawalczył w fejmie. Więc no nie wiem, nie wiem, czy mam, co mam mu zawdzięczać, jak mam być szczery.
Okej, no pytam, wiesz, bo, bo czasami się zawdzięcza coś e, mentorom, promotorom, tak bo jakby można to tak nazwać.
Hmm.
E, no teraz y,
Wiemy inaczej, ja wiem, że on się, Mateusz się koleguje bardzo z jednym z włodarzy. Może coś tam na... mówił, no ale tak jak mówię, no nawet nie zadzwonił, nie powiedział, że Kamil, wiesz, że chcą rewanżu? No nie zadzwonił, no ja się dowiedziałem to od, tak naprawdę od szefa.
okej, a ty rozmawiałeś e, w ogóle z, z nim później, jak się dowiedziałeś od szefa, czy, czy nie?
Nie, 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 to, no, nie, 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 nie czułem takiej potrzeby.
Nie chciałeś tego wyjaśniać twarzą w twarz. Okej, i nie zamierzasz.
Nie.
Okej. No niektórzy wyjaśniają, niektórzy nie, dlatego pytam.
Ale no jak, co mam wyjaśniać, to co mam wyjaśnić, że wiesz, skoro mówisz swojemu promotorowi, boksowałem cztery lata w Stanach, mówisz, że zrób wszystko, żeby były zrobione testy, żeby mu zrobili testy prawdziwe, bo to była farsa, no tak jak mówię, przed walką, nie po walce, to jest jedno. Nikt nie stał, nie wszedł ze mną do łazienki i nie patrzył, czy tam sikam, czy coś nie wlewam. No to dla mnie to było takie, no ja cztery lata boksowałem w Stanach i za każdym razem stał obok mnie chłop, patrzył, czy ja tam sikam, czy nie sikam, czy czegoś nie wlewam, a tu nikogo nie było, nawet nikt nie wszedł ze mną do łazienki. Dla mnie to dlatego to było takie, co jest kurwa, o co tu chodzi? I dlatego dla mnie to, dlatego ja byłem bardzo zły i jestem do, do, do dzisiaj i będę zły do dzisiaj i, i jeszcze pewnie, pewnie długo będę zły na Mateusza, że, że to olał.
Czy y, masz jeszcze więcej ko- walk w kontrakcie na Fame?
Yy, nie, jakbym przegrał, jakbym przegrał, to mam walkę rewanżową w K jeden, ale
Nie możesz zdradzać? Znowu z Amadeuszem.
no z Amadeuszem, ale ja nawet jakbym przegrał, to myślę, że Amadeusz, yy, tak jak mówię, no nie ma jaj na to, że on zawalczy ze mną w K jeden, bo on, on się boi stójki jak diabeł święconej wody. Tak jak on to mówi, że się nie będzie bał, a jednak się bał, jak ten diabeł święconej wody. Przy głupich zwodach się przewraca, więc no, ja tak jak mówię, ja, ja się nie boję, lubię się bić. Yy, będą chcieli włodarze, to walczył. Będę walczył.
Wiesz co, wiele y, ludzi pisało, że wasza walka to jest trochę taki mismatch na narodowy. Nie wiem, czy ty się spotkałeś z takimi komentarzami.
Nie.
No to jakbyś, jakby, no to mówiąc ci to, jak myślisz, czy to jest mismatch, czy nie? Czy jednak dacie emocje i, i będzie to e, fajne widowisko?
Zobaczycie jutro.
<laughs> Ale żeś mi odpowiedział.
Zobaczycie jutro. Ja mam swój plan i zamierzam go wykonać. Eee, czy mi się uda, to tylko zależy od, od Amaduszka.
Okej, czyli od niego zależy, no dobra. Ciekawe, ale myślisz, żeby skończyć go w pierwszej rundzie?
Nie, ja nie nastawiam się na jakiś knockout ani nic takiego, to jest ogólnie ten. Jeżeli wejdzie, Może, może się uda, że go znokautuję, no ale tak jak mówię, no. Yy, ja się na to nie nastawiam, nigdy się nie nastawiam na nokaut, bo jak chcesz znokautować, to nigdy nie znokautujesz. Jak, jak yy, uderzysz z luzu, trafisz, siedzi.
Okej, rozumiem. Dobrze, e, Kamilu, powiedz mi jeszcze, bo widziałam ostatnio wywiad e, z twoją głową. Co się wydarzyło? Mógłbyś się przybliżyć widzom?
Na masażu byłem, byłem na masażu, pani mi weszła na nerw kulszowy, dobrze mówię, no na pośladek z-, i podniosła mi się y, sama noga, tak było, nie wiem, z dwie minuty. No i na drugi dzień już obudziłem się rano i lekko bolała mnie głowa, no ale powiem tak, nieraz w życiu mi bolała lekko głowa, nieraz w życiu sparowałem. No ale jakbym wiedział, że mi ten płyn mózgowy wypływa do pośladka, no to nigdy w życiu bym, no, nie zrobił sparingu. No i przez to zrobił się krwiak i, no i trzeba było go wyciąć, bo już był za duży.
Okej, no to rozumiem, że ale to był z polece- to była z polecenia osoba? Ty chodziłeś wcześniej do tej osoby?
Ja byłem już tam kilkakrotnie, ale to była nowa pani, nowa masażystka i czy ona miała dokumenty, no nie wiem, nie ciężko to powiedzieć.
Okej, no to tutaj przestroga dla, dla ludzi, żeby jednak sprawdzali e, wcześniej, czy ktoś s- ukończył kursy, bo może dojść do tragedii, nie?
No powiem szczerze, że no ja, ja powiem tak, jak poszedłem do lekarza i lekarz mi powiedział, co mogło się w ogóle wydarzyć, to ogólnie no ja nie wierzyłem, że mogę być w trzydzieści sekund znowu mokry, więc no e, nie ukrywam, że jestem bardzo zły na to, co się wydarzyło, że na głupim masażu, e, no ale no co, trzeba żyć i dalej, no tak jak mówię, no. E, na szczęście nie stoczyłem walki, a miałem taką myśl przez chwilę, że a dobra, zrobię walkę i pójdę zrobię, zrobię ten, ten rezonans. No to byśmy dzisiaj pewnie nie rozmawiali.
No to jest przykre, ale z drugiej strony, czy y, nie miałeś takiego wrażenia, że odzyskałeś jakby nową szansę na życie i chcesz ją wykorzystać lepiej? Bo niektórzy mają takie, wiesz, przemyślenia po, po takich sytuacjach.
E, dlatego tu jestem.
Okej, czyli wierzysz w to, że to jest druga szansa, którą wykorzystasz.
Tak, ja tak gdzieś, gdzieś tam wierzę w to, no i tak jak mówię, no ja to wiadomo, lubię się bić, jestem wiadomo tutaj, myślę, że każdy jest tutaj gdzieś tam dla pieniędzy, zarobić lepsze pieniądze. Eee, no a, a, a za drugiej razy, no tak jak mówię, no ja, no ja się lubię bić, nie ukrywam, że chciałbym się, za-, jakbym, jakbym miał mieć jakąś następną walkę tutaj w Fejmie, to chciałbym zawalczyć z jakimś sportowcem, yy, bo to byłoby, bo wiadomo, Amadeusz jest duży, cięższy i w ogóle, jest dużo silniejszy i w ogóle, no ale on tak naprawdę no nie myśli tak naprawdę w walkach, on bije te tylko cepy i yy, no patrząc na pierwszą walkę, no to no ja sobie nie wyobrażam, będąc na mniejszym chłopie, żeby go nie ubić.
Dobrze, Kamilu, powodzenia jutro. Dziękuję ci bardzo.
Nie, dziękuję. Do zobaczenia.